Pewnie już wiecie, ale strona YesStyle doczekała się polskiej wersji językowej. Także serdecznie Was zapraszam, a dodatkowo z tej okazji strona przygotowała dodatkowe promocje. Będzie to kod powitalny, ważny tylko do poniedziałku, więc musicie się śpieszyć. Tutaj pokażę Wam kod, ale to nie wszystko. Z moim dodatkowym kodem dostajecie dodatkowe 5% zniżki, także łącznie możecie uzyskać nawet 20% zniżki. A ja polecę Wam trzy produkty, które u mnie sprawdzają się fantastycznie. Pierwsze jest to olejek do demakijażu. Zmywa naprawdę wszystko. Makijaż, SPF, cienie, tusz, wodoodporny, zero pieczenia, zero mgły na oczach. Druga rzecz jest to najlepszy krem pod oczy, ale nie tylko. Mary and My, ten srebrny kremik robi naprawdę fantastyczną robotę. Wszystkie cienie pod oczami, worki, zasinienia znikają i co najfajniejsze, miałam tutaj takie przebarwienia potrądzikowe. Ten krem również sobie z nimi genialnie poradził. I trzecia rzecz, SPF i mój numer jeden to Tocobo. Jest naprawdę fenomenalny, leciutki, nie bieli, świetny pod makijaż, a do tego pachnie dostawa w kwiaciarni, świeże kwiaty. Wchodzicie i czujecie ten zapach, wilgotna, mokra zieleń. Coś pięknego. Polecam Wam te trzy produkty oraz wszystkie inne. Pamiętajcie, że promocja obowiązuje tylko do poniedziałku, więc macie weekend na zakupy. Klikajcie na YesStyle i udanych zakupów.